Dzień dobry, powracam w nowym roku ku zapewne wielkiej uciesze niektórych i wielkiemu smutkowi innych. Jedna i druga rzecz bardzo mnie cieszy, także zaczynamy!
Nas, że niemożliwe staje się możliwe. I oto dziś ja w telewizji publicznej, już jako premier Rzeczpospolitej, mogę powtórzyć przed wami ślubowanie, które złożyłem podczas Marszu Miliona Serc. Zwyciężymy, to już się stało. Rozliczymy zło, to już się dzieje. Naprawimy krzywdy, to też już zaczynamy i najważniejsze, pojednamy.
A jak ktoś nie będzie się chciał pojednać, to pojednacie go na siłę przy pomocy swoich nowych pomysłów na walkę z mową nienawiści. Nie bez powodu mówi się, że pamięć wyborcy jest jak pamięć złotej rybki. No, pamięć wyborcy, no jeśli sięga dalej niż, niż rok wcześniej, no to to już jest bardzo dobra pamięć wyborcy, zwykle nawet nie sięga dalej. Platforma Obywatelska odchodząca od władzy w atmosferze skandalu lat temu osiem, Donald Tusk krytykowany wtedy przez bardzo wielu wyborców, bardzo wielu Polaków, przegrane też wybory przez Bronisława Komorowskiego. To wszystko w tamtej atmosferze mogło się wydawać, że Platforma Obywatelska już za dużo w polskiej polityce nie zrobi. Okazało się jednak inaczej. Polacy postanowili, postanowili, że skoro rządy PiSu były fatalne, to należy wrócić do fatalnych rządów Platformy, które już kiedyś miały miejsce, że to jest najlepsze lekarstwo na poprawę sytuacji w kraju.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Wynika to, wynika to z dwóch tak naprawdę rzeczy. Wynika to z dwóch rzeczy. Jedna jest właśnie ta, o której już wspomniałem, czyli pamięć wyborcy jako pamięć złote, złotej rybki. Ale jest jeszcze druga sprawa. Jest jeszcze druga sprawa. Wielu wyborców, którzy zagłosowali na Donalda Tuska, to są wyborcy mający osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata. Oni nie pamiętają. Oni nie pamiętają kompletnie tego, co się działo za rządu, zarządów Tuska i jak ta władza Tuska wyglądała. Dlatego też wydaje im się w, w bezrozumnym oszołomieniu, że Tusk, Hołownia i paru jeszcze innych przedstawicieli nowego rządu to jest jakaś świeża krew, nowa siła, która cokolwiek zmieni. Otóż kurwa nie. Nie zmieni się nic na lepsze. Jest źle, a będzie jeszcze gorzej. Rządy PiSu były fatalne. Te rządy będą jeszcze gorsze. I też nie do końca dlatego, że, <clears throat> że Donald Tusk jest jakoś szczególnie gorszy od Jarosława Kaczyńskiego. Obaj są jeden i drugi nie powinien nigdy Polską rządzić.
<clears throat> Natomiast sprawa tutaj jest trochę inna. Tu warto wytłumaczyć taki aspekt. Po prostu demokracja to jest system samozniszczenia, samozniszczenia społeczeństwa, kraju i tak dalej. I teraz jesteśmy na etapie jednym z ostatnich demokracji, który nazywana, nazywa się ochlokracją. Ochlokracja to już jest taki moment, w którym no tak zwane rządy motłochu. No i
O kurwa!
na tym, jakby na tym to polega, że każdy kolejny rząd w demokracji jest po prostu gorszy, więc, i, więc w momencie, kiedy teraz do władzy doszła Platforma, to ten Platforma tam z tymi przystawkami różnymi, to ten rząd będzie gorszy od poprzedniego. Podsumowując, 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 było źle, a będzie jeszcze gorzej, ponieważ pojawi, pojawiają się kolejne precedensy, że tak naprawdę rząd zaczyna rządzić uchwałami, czy tam uchwałami Sejmu i, i po prostu bierzemy T V P, bo teraz my rządzimy i chuja nam zrobicie. To ja nie chcę myśleć, co będzie, <laughs> jak za te osiem czy cztery lata do władzy znowu dojdzie ktoś z PiSu i stwierdzi, że nie wiem, wojsko może tam do tego T V P wprowadzi, żeby je odbić siłą.
Jedziemy na Berlin!
Do tego to wszystko dąży, do kompletnego ogłupienia i ochlokracji i, i po prostu yy, próba wmówienia wam, że naprawę, że posprzątanie burdelu robi się przy pomocy kolejnego burdelu. No, bez żadnego umocowania prawnego. PiS lubiło swego czasu rządzić przy użyciu, yy, przy użyciu rozporządzeń oraz slajdów w PowerPoincie, natomiast Donald Tusk stwierdził, że rządzenie przy pomocy uchwał też nie jest złym pomysłem. Także powtarzam, było źle, a będzie jeszcze gorzej. Burdel, ciąg dalszy. Przechodzimy do następnego tematu. Rząd Donalda Tuska jeszcze nie zaczął rządzić, a już zdążył sprokurować swoją pierwszą aferę. Aferę wiatrakową. Tam była taka ustawa, była taka ustawa, ja tutaj się posłużę też notatkami, żeby niczego nie pominąć. Tu była taka ustawa, w której ona dotyczyła zamrożenia cen energii. No i w tej ustawie o zamrożeniu cen energii pojawiły się takie, <laughs> takie dwie wstawki, czyli możliwość stawiania wiatraków bliżej domów. To jeszcze jest pół biedy, bo druga, druga taka rzecz bardzo istotna, która wywołała bardzo duże oburzenie, to była możliwość wywłaszczania ludzi z ich nieruchomości ze względu na interes tych ludzi, którzy by te wiatraki mieli budować.
Na tych ziemiach, na tych, czy w tych miejscach, gdzie te nieruchomości są. Czyli po prostu budujemy wiatrak, a ty wypierdalaj, nie? No i, i to wywołało takie wielkie, wielkie oburzenie, czyli jeszcze rząd nie powstał, ale afera już była sprokurowana, szybko poszło. Szybko poszło Donaldowi Tuskowi, trzeba przyznać się Donaldowi Tuskowi i jego kolegom, kolegom, koleżankom. Tu akurat Henning Kloska się, się popisała. No, czy mnie to dziwi? Nie dziwi mnie ani trochę. Lecimy dalej. Zostały podpisane w końcu umowy, konkretne umowy o budowie elektrowni atomowych w Polsce.
I bardzo kurwa dobrze.
Przypomnę, że pierwsza spółka, która miała się zajmować budową elektrowni atomowych w Polsce, została stworzona jeszcze za czasów Platformy Obywatelskiej w roku dwa tysiące dziesiątym. Minęły rządy Platformy Obywatelskiej, minęły prawie całe rządy PiSu i nic się w tej sprawie nie ruszyło. Nie ruszyło się nic w tej sprawie, żadnych umów, żadnych budów tych elektrowni, nic. W końcu ruszyło, w końcu ruszyło, co jest pozytywną informacją, biorąc pod uwagę, że Morawiecki zgodził się na całkowite zaoranie kopalni węgla w Polsce i w ogóle korzystania z węgla. Także to jest pozytywna informacja, że faktycznie jakaś tam, jakaś tam działalność w sprawie tych elektrowni atomowych jest. Planowana rzecz, a bo tutaj jeszcze warto powiedzieć, bo tacy wielcy, wielcy obrońcy e, suwerenności polskiej, polskiej energii i nie wiadomo czego tam jeszcze, jak Morawiecki, Kaczyński i reszta tej ekipy, e, no to mamy tutaj takie porównanie. W czasach rządów P O P S L zamkniętych zostało pięć kopalń e, węgla w Polsce. Natomiast, e, natomiast za czasów PiSu, jak myślicie, więcej czy mniej? Więcej czy mniej?
Dobrze.
Otóż tak, otóż tak, więcej. Więcej yy, tutaj zależy, jak to dokładnie liczyć, czy te, które są już faktycznie zlikwidowane, czy te, które są jeszcze w stanie likwidacji, ale umownie, umownie jest to liczba około dwudziestu, powiedzmy już tak, jakbyśmy mieli policzyć jedne i drugie. Yy, Także obrońcy suwerenności zlikwidowali tych kopalń więcej.
Co?
Natomiast wracamy. No ale w końcu udało się z tym procesem ruszyć i bardzo fajnie. Jedna z tych elektrowni ma zostać zbudowana w Lubiatowie. Pierwszy blok ma zostać uruchomiony w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. Druga w Koninie. Uruchomienie z pierwszego bloku jest planowane na rok dwa tysiące trzydziesty piąty. To są dobre informacje. Zobaczymy, czy tak będzie. Zobaczymy, czy tak będzie, bo biorąc pod uwagę, jak ten proces postępował do tej pory, no to biorę poprawkę, że o parę lat może się to wszystko opóźnić. Natomiast na pewno jest potrzebne i trzeba się cieszyć, że coś takiego w ogóle ma miejsce.
Kolejny temat, którego nie trzeba akurat jakoś, myślę, szczególnie rozwijać, bo ja nagrałem na ten temat wiele filmów na moim kanale już, również kilka rozmów z gośćmi takimi jak Sebastian Ross, był u mnie też Sebastian Pitoń, był u mnie też Paweł Przystawa, no i nie tylko, jakby tam z, z kilkoma osobami też w tym temacie rozmawiałem. Nagrywałem sam swoje filmy, z kilkoma osobami rozmawiałem na ten temat, czyli Czyli temat służalczej polityki, polityki takiej służalczej aż do ożygu, nie? Aż do ożygu, już to kurwa niedobrze się robiło, jak człowiek na to patrzył, yy, tak zwanych polskich, yy, a na tak naprawdę antypolskich władz, sługów narodu ukraińskiego właśnie, właśnie w stosunku, właśnie w stosunku do Ukrainy. Ja myślę, że tutaj nie trzeba nic dodawać, yy, no po prostu pokazało, jakby pokazał ten rok znakomicie, do czego ta polityka prowadzi i, i to tyle. Jak już mowa była o Ukrainie, to warto teraz powiedzieć o wojnie w Izraelu. Jeśli chodzi o wojnę w Izraelu, no to tutaj też jeden fakt jest taki, jeden fakt jest taki, tak, to Hamas zaatakował Izrael. Drugi fakt jest taki, tak, to Izrael okupuje Palestynę od wielu lat. Jest też teza, nie tylko moja teza, bo to myślę, że wielu poważnych ludzi taką tezę stawiało, że mało jest prawdopodobne, żeby Izrael nie był w stanie przewidzieć tego ataku Hamasu. No byłoby to co najmniej, co najmniej dziwne, żeby nie byli w stanie tego ataku przewidzieć, więc jakby też mówię, wielu, wielu ekspertów poważnych, ja mówię poważnych ekspertów, a nie tych, których media nazywają ekspertami, którzy, a ci eksperci są zawsze wszystkim zaskoczeni i niczego się kurwa nie spodziewali i chuja wiedzą, bo się wczoraj urodzili prawdopodobnie. No nie, to ja nie mówię o tych ekspertach, tylko o poważnych ludziach. No mało jest prawdopodobne, żeby te służby izraelskie nie były w stanie takiego ataku przewidzieć i teza jest taka, że na ten atak po prostu pozwoliły. Pozwoliły dlaczego? No, z dwóch powodów. Jeden powód jest taki, jeden powód jest taki, że po prostu um, mają, miały dzięki temu możliwość krwawego, bestialskiego odwetu. No bo wiadomo, że jak Netanyahu, że jak Netanyahu zabija masowo cywili, to jest wszystko w porządku, ale jak Putin zabija masowo cywili, no to jest to ludobójstwo okropne i tak dalej. No to taka relatywizacja występuje w świecie. Druga rzecz, yy, druga rzecz jest taka, yy, druga rzecz jest taka, że Netanyahu, że Netanyahu u siebie w kraju chciał, yy, chce, chce, chciał, chce tak naprawdę uzależnić Sąd Najwyższy od parlamentu, no co po prostu <laughs> dało, daje taką, daje, no, możliwość politycznego kierowania Sądem Najwyższym. Wielu obywateli w Izraelu protestowało przeciw temu, natomiast tutaj odwrócenie, odwrócenie kota ogonem, odwrócenie, jakby zmiana głównego tematu, czyli tutaj ta wojna, czyli tutaj ta, ta wojna Izraela, najnowsza. No mówię, odwraca uwagę od tego tematu, co dla Netanyahu jest rzeczą na pewno korzystną. Zawsze trzeba patrzeć na to, jak mamy jakieś wydarzenie, ważne wydarzenie, to warto zawsze popatrzeć na to, kto na nim bardzo korzysta. No i tutaj Netanyahu korzysta ewidentnie również na tej wojnie, więc mało jest prawdopodobne, żeby służby izraelskie nie wiedziały, tylko po prostu służby izraelskie, wiedząc, że to się wydarzy, dopuściły do tego, żeby móc zrobić krwawy odwet, bo, bo bardzo lubią takie rzeczy robić. A druga sprawa jest związana właśnie moim zdaniem również, nie tylko moim, z tym Sądem Najwyższym w Izraelu. Tak jak było trochę informacji i przewidywań niezbyt pocieszających, tak teraz warto wspomnieć o rzeczach pocieszających trochę bardziej. Jeśli chodzi o rynek kryptowalut, bo teraz przejdziemy sobie do podsumowania rynków, do rynku kryptowalut, do rynku złota, do walut obcych też powiem na temat walut obcych, no to jak to się ma tutaj sytuacja, jeśli chodzi o kryptowaluty. Jeśli chodzi o bitcoina, i teraz tak, w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kurs bitcoina mamy tutaj szesnaście tysięcy, prawie siedemnaście, no szesnaście z kawałkiem, prawie siedemnaście. Patrzymy sobie drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli dzisiaj czterdzieści cztery tysiące, co, da, co w, w szybkim przeliczeniu daje prawie trzykrotny wzrost wartości, jeśli ktoś kupił oczywiście na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Yy, jaki, czy to jest dobry wynik? Jest to wynik bardzo dobry, wynik bardzo dobry i tutaj mogę powiedzieć trochę, yy, tutaj mogę powiedzieć odwrotnie co do moich przewidywań dotyczących yy, rynków względem polityki. Jeśli chodzi o politykę, no to uważam, że to powiedziałem, że było źle, a będzie jeszcze gorzej, a jeśli chodzi o bitcoina, to uważam, że było dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Będzie jeszcze lepiej, bo za parę miesięcy zbliża nam się halving. E, halving, czyli jakby ktoś nie wiedział, co to jest halving, to pokazuję tutaj definicję. Halving, czyli yy, zgodnie z definicją jest to moment, w którym generowanie nowych bitcoinów jest zmniejszone o połowę. Dzieje się to mniej więcej co cztery lata. Yy, no i, yy, no i po prostu o połowę mniej bitcoinów yy, będzie wychodziło na rynek yy, za te kilka miesięcy, niż to miało miejsce przez ostatnie poprzednie cztery lata. No dzięki czemu, dzięki czemu, jak wiadomo, jak wiadomo, jeśli im czegoś, im czegoś na rynku y, przybywa mniej, y, tym lepiej dla ceny tegoż właśnie dobra rynkowego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że w tym roku powinien pojawić się E T F dla Bitcoina. Czym jest E T F Bitcoina? Już mówię.
E T F, czyli Exchange Traded Fund, y, można traktować jako koszyk papierów wartościowych. Taki fundusz inwestuje w indeks, obligacje lub zbiór produktów. Wartość E T F z zasady więc podąża za cenami produktów bazowych. Jeśli przykładowo dany E T F bazuje na europejskich spółkach energetycznych, to jego wartość będzie rosła wraz ze wzrostem wartości tych spółek. E, z ichniego na nasze, czyli po prostu, e, w momencie jakby E T F działa na takiej zasadzie, że jakbyście chcieli, mm, przykładowo zainwestować na giełdzie, e, w jakiś tam konkretny, w jakąś tam konkretną firmę, no to, ale załóżmy w jakiś tam konkretny rynek, niech to będzie rynek złota, no to musielibyście powybierać sobie sami, e, sami różne, sami różne spółki mm, tego złota, ale możecie też wybrać fundusz, fundusz E T F, który właśnie na przykład s-, inwestuje, e, inwestuje w spółki, e, w spółki, ma jakieś tam ekspozycje na osiem spółek, e, złot, na osiem spółek złota przykładowo. No i podobnie, no jest to, jest to dla wielu ludzi łatwiejsze, e, jest to dla wielu ludzi łatwiejsze niż samo, samodzielne wyszukiwanie konkretnych spółek i tak dalej, taka zabawa. Podobnie tutaj wygląda sytuacja z Bitcoinem, że dla takiego mm, przeciętnego Kowalskiego, który się za bardzo kryptowalutami nie interesuje, ale chciałby w tym bit-, w tym Bitcoinie coś mieć, e, jest dużo wygodniej, jeśli zainwestuje jemu w takiego Bitcoina, jest dużo wygodniej zainwestować poprzez E T F. E, no i w momencie, kiedy zostanie wprowadzony E T F na Bitcoina, to jest bardzo, to jest ogromna, mm, szansa na to, że ten Bitcoin bardzo fajnie powinien sobie w dłuższej perspektywie wzrosnąć. Tutaj można, e, tutaj można przywołać przykład złota. E, macie gold price went on, on eight years bull run after the gold E T F was approved. E, tak, czyli od momentu wprowadzenia E T F-u na złoto, e, zobaczcie, jak ładnie sobie złoto, jak ładnie sobie złoto urosło. W listopadzie dwa tysiące czwartego roku cena złota wynosiła czterysta trzydzieści dolarów za uncję. E, do końca dwa tysiące siódmego podwoiła się. Mm, do końca dwa tysiące jedenastego cena złota wzrosła ponad trzysta procent, osiągając poziom tysiąc osiemset dolarów.
Money, money, money must be funny in a rich man's world.
Tak więc, yy, <laughs> jaki z tego wniosek? Jaki z tego wniosek? Wniosek z tego taki, jak go określiłem na początku, czyli było dobrze, a będzie jeszcze lepiej moim zdaniem. Ile dokładnie Bitcoin roś-, urośnie, yy, w nadchodzącym roku? Nie wiem, ale domyślam się, że będzie to wynik bardzo dobry, dla wielu zadowalający i niemożliwy do osiągnięcia na jakimkolwiek innym rynku w tak krótkim czasie. E, tyle o Bitcoinie. Teraz jak już zaczęliśmy mówić o złocie, no to przechodzimy do złota.
No i jak to wyglądało, jeśli chodzi o cenę złota? Jeśli chodzi o cenę złota w ostatnim dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no to tutaj, no to tutaj wyglądało to tak, mamy początek roku tysiąc osiemset trzydzieści dolarów, tysiąc osiemset czterdzieści. Yy, tu jeszcze widzę nawet tysiąc osiemset siedemnaście, potem wzrost nawet na ponad dwa tysiące dolarów, znowu odreagowanie pewne na tysiąc osiemset, no i kolejny rajd tutaj na dwa tysiące. Cena obecna złota wskazuje na to, że można się w najbliższym czasie znowu yy, spodziewać jakiegoś tam odreagowania, więc jeśli ktoś chce złoto kupować, no to warto chwilę zaczekać, bo jakieś odreagowanie powinno nam się tutaj pojawić w najbliższym czasie, moim zdaniem. Natomiast też zależy, kto jaką taktykę stosuje. Jeśli ktoś stosuje taktykę tak zwaną D C A, yy, czyli uśrednianie kupowania złota, jakby bez względu na to, jaki jest kurs złota, to po prostu kupowanie na przykład, nie wiem, trzy razy do roku czy cztery razy do roku tego złota, czyli taka, mówię, strategia uśredniająca, no to można kupić złoto jak najbardziej, bo to jakby w perspektywie piętnastu czy dwudziestu lat, no to i tak się na tym nie straci. Natomiast tak, no jest tutaj jakiś lokalny dołek, warto też tutaj wziąć pod uwagę, że ten kurs dolara może w najbliższych miesiącach wzrosnąć, no bo teraz też ta cena dolara jest korzystna, no więc jest tutaj parę takich aspektów na pewno do przemyślenia. Jeśli chodzi o waluty w tym roku, no to zobaczmy sobie, jak to wyglądało. Jeśli chodzi o waluty, no to możemy sobie zobaczyć, no tam euro to już akurat mówiłem, jaki on stosunek do eurokołchozowej waluty. Ja się euro nie zajmuję, nie kupuję, kupuję, więc przejdźmy od razu do dolara. Jeśli chodzi o dolara, jeśli chodzi o dolara, no to można sobie tutaj zobaczyć, to można sobie tutaj zobaczyć ostatni rok. Na początku tego roku dolar miał, był, był w cenie cztery trzydzieści sześć. Potem mieliśmy dosyć fajny zjazd w lipcu, ten zjazd, o którym ja mówiłem, że warto wtedy, wtedy w tym zjeździe mówiłem przy tym odreagowaniu, że warto jest się dolarem zainteresować, bo pewnie, no bo jest w promocji i pewnie jakieś wzrosty będą w najbliższym czasie. Tak się też stało. Tak się też stało, że wzrosty nam się pojawiły. No, tak się też stało, że wzrosty nam się tutaj pojawiły. Mamy w październiku było cztery, już było cztery czterdzieści i teraz znowu mamy odreagowanie i wcale bym się nie zdziwił, gdyby w najbliższych miesiącach były znowu jakieś fajne wzrosty, więc no warto jest teraz kupić tego dolara, potem sprzedać po kursie cztery czterdzieści, może cztery pięćdziesiąt W zależności od tego, ile to tam będzie. Nie ma w ogóle takiej możliwości, żeby w długim terminie na dolarze względem złotego stracić. No to znaczy możliwość zawsze jest, ale inaczej. Jest taka możliwość moim zdaniem, ale bardzo prawdopodobieństwo jest bardzo niskie przy rozsądnym kupowaniu i sprzedawaniu dolara w, od względem złotego w odpowiednich momentach. Przechodzimy do franka szwajcarskiego. Jak tam wyglądała sytuacja na franku, jeśli chodzi o ten ostatni rok? No to początek roku cztery siedemdziesiąt dwa, nawet tutaj pod cztery osiemdziesiąt, potem, tak jak mówiłem, w lipcu, wtedy mówiłem czerwiec, lipiec, to wtedy mówiłem, że warto jest kupić franka. On potem sobie fajnie wzrósł znowu pod cztery osiemdziesiąt cztery, znowu odreagował pod tamte cztery pięćdziesiąt, pod cztery pięćdziesiąt. No teraz jest taka cena, no cztery pod cztery siedemdziesiąt dochodząca, nie? Więc tutaj, tutaj ciężko jest trochę odpowiedzieć, by trzeba było mieć kryształową kulę, mm, której nie mam, <laughs> której mimo wszystko nie mam. Eee, no ale to, no mówię, można się chwilę, można się jeszcze wstrzymać z kupnem tego franka, poczekać, aż on sobie dojdzie gdzieś pod te, pod te wartości cztery pięćdziesiąt. No to taka gdzieś moja luźna prognoza. Yy, Nie jest to obecnie cena ani jakaś super korzystna do kupna, ani też nie jest to cena niekorzystna. No jesteśmy tak naprawdę po środku. Można kupić, można się wstrzymać. Tak naprawdę ciężko tutaj, ciężko tutaj przewidzieć dokładnie, co się może wydarzyć. Na pewno warto się zainteresować dolarem. Na pewno warto się zainteresować dolarem po obecnych cenach, a z frankiem można się gdzieś tam chwilę jeszcze wstrzymać. Tak więc podsumowując, w polityce było źle. W wielu aspektach w polityce będzie jeszcze gorzej. Jest jakiś tam, jakieś tam powiedzmy małe pozytywne aspekty, no jak na przykład te elektrownie jądrowe, no ale generalnie było źle, a będzie jeszcze gorzej. A natomiast jest jeszcze dobra informacja. Dobra informacja jest taka, że za to, jak wygląda twoje życie, nie odpowiada nikt inny poza tobą. Nikt inny poza tobą i jakieś takie pierdolenie, że e, bo to ten polityk to mi zepsuł życie, a tu mi zepsuł życie tamten polityk, a tu mi zepsuła życie pogoda, a tutaj mi zepsuł życie pech. To jest wszystko gówno prawda, bo twoje życie, wiadomo, że jakieś tam losowe przypadki różne się zdarzają, na które całkowicie nie mamy wpływu, takie, które są kataklizmem dla życia. Natomiast jest to rzadkość. To jest rzadkość, to się zdarza bardzo rzadko. Generalnie, co do zasady, w znacznej większości przypadków to ty masz kluczowy wpływ na to, jak twoje życie wygląda. Więc co można zrobić, żeby się przed tymi kataklizmami politycznymi, życiowymi móc obronić? No przede wszystkim Przede wszystkim trzeba zacząć oszczędzać i nikt mi nie wmówi, że i nikt mi nie wmówi, że nie jest w stanie oszczędzić choćby głupich trzystu złotych miesięcznie, yy, bo to już jest też pierdolenie. Jeśli nie jesteś w stanie oszczędzić trzystu złotych miesięcznie, yy, to pójdź na jedną imprezę w miesiącu mniej. Na przykład wypij parę piw mniej w miesiącu, zjedz parę czekolad mniej w miesiącu, gwarantuję Ci, że da radę taką kwotę uzbierać. Jak już trochę kasy oszczędzisz, część pieniędzy y, warto, warto gdzieś zainwestować, na przykład właśnie, na przykład właśnie, y, na przykład właśnie czy to w kryptowaluty, czy w złoto, czy w waluty obce, y, bo trzymanie całych oszczędności na koncie, no to nigdy nie jest dobry pomysł, no bo one będą traciły na wartości. Nie miej złudzeń, ten rząd, ten rząd, jakby za tego rządu również będzie drogo, również będzie inflacja dosyć wysoka, bo także, także tutaj jakby nie ma w ogóle sensu dużych kwot oszczędności trzymać, yy, trzymać na koncie. Mm. <clears throat> No i tyle, no i tyle, czyli warto oszczędzać, warto inwestować, bo w taki sposób można uratować samego siebie. Wiadomo, nie, nie powinno się inwestować w momencie, kiedy nie posiada się odpowiedniej wiedzy, choćby podstawowej, na temat aktywa czy rynku, w który się inwestuje, no ale to myślę, że to jest jasne. Generalnie tak, posiadaj oszczędności, jak już będziesz posiadał oszczędności na minimum trzy miesiące życia, wtedy z kolejnymi oszczędnościami możesz się zastanowić, żeby część z tych oszczędności przeznaczyć właśnie na inwestycje, żeby móc, żeby móc je pomnażać. Także, także na sam koniec, na sam koniec w polityce było źle, będzie gorzej. Jeśli chodzi o świat inwestycji, było dobrze, będzie jeszcze lepiej moim zdaniem w nadchodzącym roku. Jeśli chodzi o te inwestycje, o których mówiłem. Tak więc nie dajcie się politykom, działajcie i życzę wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku i do zobaczenia już niedługo. Na razie!